Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Po przerwie spowodowanej nieważne czym, wracam z taką właśnie formą, z czymś niesamowitym. Po prostu z partią, która nie mogła mieć miejsca, nie powinna mieć miejsca, ale jednak no, wydarzyła się i jest niesamowitą pamiątką, no, którą będę wspominać długo, długo, długo. Z tego powodu, iż przeciwniczka nie kto inny jak Alina Kaszlińska, aktualna mistrzyni Polski w szachach klasycznych, prywatnie żona arcymistrza Radosława Wojtaszka. Event bardzo fajny, no bo symultana w Warszawie, w której także był pan Wojtaszek. Mi dane było zagrać z panią Aliną, więc zobaczcie, jak do tego doszło, że udało mi się zremisować, a może nawet wygrać tę partię. Zatem E4. Jaki ruch jest najlepszy na E4? No oczywiście mamy tutaj jakieś E5, E6, jakieś pirki, jakieś nowoczesne, bardzo dużo Sycylijek, może niektórzy grają Alechina, tak? Skandynawską nawet można zagrać, różnego rodzaju otwarcia. A co jeśli bym wam powiedział, że nie zagrałem żadnego z nich? To co mogłem zagrać z Mistrzynią Polski? Oczywiście zagrałem najlepszy możliwy ruch A6. A6 tak zwana obrona świętego Jerzego, która jest niezwykle uniwersalnym ruchem. Oczywiście każdy stockfish wam powie, że ten ruch jest beznadziejny, ponieważ wiadomo, jeśli gramy debiut, musimy walczyć o centralne pola, rozpychać się w środku planszy, ewentualnie, jak mówi takie modernistyczne podejście, mieć przewagę w rozwoju, żeby móc niszczyć centrum przeciwnika. No my tutaj ani nie atakujemy centrum, ani też nie mamy przewagi w rozwoju, ponieważ, no cóż, te nasze cztery figury stoją. I nie dołożyliśmy nawet jednej cegiełki do tego, żeby chociaż jedna z tych figur nawet w następnym ruchu mogłaby się ruszyć, tak? Gdybyśmy zagrali na przykład Moderna, tak? W sensie to G6, no to w następnym goniec G7 już mógłby pójść, w następnym koń mógłby pójść i moglibyśmy zrobić roszadę. No tutaj czegoś takiego nie ma, ale ten ruch jest naprawdę bardzo fajny, ponieważ prowadzi do transpozycji, w transpozycjach do wielu, wielu fajnych debiutów. Przykładowo, jeśli nie wierzycie, co tutaj powinienem zagrać? Konikiem, prawda? Pyk, pyk. I mamy wariant Kana.
Na przykład. Zatem E4, A6. No cóż, przeciwniczka oczywiście spojrzała, nie dowierzała. No ale gramy dalej, tak? Oczywiście zajmuje centrum. Cały środek planszy jest mistrzyni Polski w tym momencie. Oczywiście teraz no, mamy takie trzy główne linie w tym wariancie. Albo gramy G6 z gońcem, albo gramy B5 z jakimś rozpychaniem się też, no tutaj na skrzydle, bo będziemy chcieli wystawić gońca na B7, atakować centralnego pionka. Może nie zauważy, tak? I pewnie bym tak zagrał z kimś na jakimś blicu, nie wiem, ale no jeśli gramy z kimś naprawdę bardzo, bardzo dobrym, no to jednak należy wyzbyć się, już jakąś głupotę zagraliśmy. Teraz powinniśmy grać jak najbardziej racjonalnie i stabilnie, zatem zagrałem E6. E6 dlatego, no to, ponieważ no nie możemy za bardzo być opóźnieni w naszym rozwoju figur. E6 walczy o centrum, pomaga w rozwoju naszego skrzydła z królem, więc musi być dobrym ruchem, tak? Biały zagrał skoczek F3. Jak najbardziej ok. No cóż, no my oddaliśmy na początku trochę, więc musimy teraz grać jak najbardziej aktywnie. Nie wiem, czemu to jest zaznaczone jako dobry ruch. C5 jest jak najbardziej logiczne i sensowne. Walczymy o centrum. Stockfish pokazuje D5, ale D5 to byłaby taka... Jeśli ktoś lubi obronę francuską, jak najbardziej można zagrać tutaj D5. No ja liczyłem na to, że przeciwnik albo właśnie zagra tak, jak pokazałem wcześniej tego konia, więc po wybiciu dostajemy kana, albo inną Sycylijkę. Jeśli chcecie zagrać inną Sycylijkę, to też nie ma większego problemu. Możemy wybić tego pionka, zagrać sobie D6, możemy sobie zagrać F6 koniem i mamy jakiegoś, nie wiem, Scheveningen może takie udawane. Może też da radę przejść do Najdorfa, może do Tajmanowa, no nie wiem. Warto próbować. Więc C5. Oczywiście przeciwnik nie bije, ponieważ po pobiciu goniec wchodzi z tempem. Od razu ostrzeliwuje F2, więc od razu czarne tutaj stoją całkiem przyjemnie. Nawet zobaczmy, co Stockfish na to powie. Po takim pobiciu. Totalnie równiutka, nie? Więc no takie bicie totalnie nie wchodzi w grę. Oczywiście przeciwniczka zajmuje centrum, pcha się tymi pionami. Wymarzona pozycja jest taka, iż ja będę grał jakieś głupoty typu coś takiego i w ogóle te pionki będą mi tutaj zabierały wszystko. Nie ma nawet miejsca, jak można tutaj oddychać w takiej pozycji, nie? 1, 2 po Po 6 posunięciach białego, no to jest totalna tragedia. Zatem nie możemy sobie pozwolić na tego typu zagrania. Musimy walczyć, więc wybijamy środkowe piony. D6, D6 ważny ruch, żeby na przykład po skoczku tutaj samemu nie dostać D6. Biały dostaje taką pozycję z gambitu Halloween, z taką niefajną różnicą, iż nie poświęca konia. Nie mamy teraz figury więcej, ale mamy najgorszą z możliwych wersji gambitu Halloween. Więc jak najbardziej ten ruch nie wchodzi w grę, więc sami musimy zagrać D6. Oczywiście przeciwniczka rozwija się. Najlepsze miejsce dla tego gońca zdecydowanie D3. Aktywna przekątna, może jakieś poświęconka później na H7, nie wiadomo. Więc moje pytanie, co my powinniśmy zagrać grając teraz czarnymi? Oczywiście mamy opcję, możemy zagrać B5. Totalnie rozpychamy się, tym bardziej, że w tego typu pozycjach z takim pionem na A6 przeciwnik niezwykle często gra A4, żeby zastopować B5. B5 nie byłby jakimś najlepszym ruchem na świecie, a to z tego powodu, że przeciwnik po prostu może zrobić roszadę. Najzwyczajniej w świecie robi roszadę i zobaczcie, my mamy tak naprawdę ruszone tylko 4 piony. Przeciwnik ma jedną figurę, drugą figurę, zrobioną roszadę, potencjalnie wieżę w centrum planszy. Nasz król nadal stoi na E8, więc Stockfish nie pokazuje jakiejś gigantycznej przewagi przeciwnika, ale no to nie jest dobra pozycja. To jest w ogóle pogwałcenie wszelkich zasad i jakich uczą się małe dzieci, jeśli chodzi o grę w debiucie, tak? Musimy rozwijać figury, a nie pchać się pionkami bez sensu. Więc nie zagrałem tutaj B5, zagrałem tutaj po prostu konik na F6. Dlaczego konik na F6? Dlatego, ponieważ chcę zagrać gońca i chcę zrobić roszadę. Przede wszystkim bezpieczeństwo króla. Tak? Pamiętamy, z kim gramy, więc nie dajemy jakichś dziwnych szans, ponieważ tutaj każda, a to najmniejsza niedokładność może zostać skarcona i to w straszny sposób. Nie rozumiem, czemu tak to jest zaznaczone. Jak najbardziej dobry ruch. Robimy roszadę. Być może przestawione zostały posunięcia, bo teraz mogłem po prostu pionka brać za darmo i tak na pewno nie stało, więc najprawdopodobniej od razu było zagrane C4. Ja zagrałem to, roszada i teraz sam gram roszadę. No, przeciwniczka oczywiście konik do centrum. H3 pokazuje Stockfish, jak najbardziej jest to dobry ruch. Taki jak w obronie królewsko-indyjskiej jest taki wariant Makagonowa. I właśnie to jest do niego transpozycja najprawdopodobniej. Ponieważ ta pozycja jest bardzo taka podobna do tego, co się tam dzieje. Z tą różnicą, że goniec stoi na E7.
W królewsko-indyjskiej goniec stoi na G7, tak? Tutaj jest taka struktura, no. Pionek G6, goniec G7, no i to jest wtedy królewsko-indyjska. Więc H3 tutaj jak najbardziej było sensowną opcją. Przeciwnik rozwija skoczka, jak najbardziej też ok, ale skoro nie ma H3, my od razu musimy pakować tego gońca tutaj. Ale teraz powstaje problem, ponieważ oczywiście dostajemy H3 po gońcu na G4. Co z nim robimy? Z tym gońcem? Jeśli odejdziemy nim do tyłu, pewnie dostaniemy coś takiego, cofniemy się, jest wybicie, jest wybicie. Co się wydarzyło? Pasek jakoś bardzo nie ucierpiał z tego powodu, ale białopolowy goniec, bardzo aktywny goniec, oczywiście, że bardzo aktywny, kontra nasz białopolowy goniec, ten z C8, który także jest bardzo aktywnym gońcem. Taki królewsko-indyjski białopolowy goniec, on tak naprawdę nie musi się ruszać, żeby być aktywną figurą. Więc my tutaj oddaliśmy tego gońca za tego gońca. Mamy zepsute piony w naszej roszadzie. Teraz co może grać przeciwnik? Może na przykład zagrać sobie tutaj gońcem, tak? Atakować, może zablokować nam nasze B5. Jak najbardziej może. Ale chodzi o to, że ta nasza sytuacja teraz nie jest tak dobra, jaka była wcześniej. Z tego powodu, iż my nie mamy jakiejś namiętnej walki o to pole. Jeśli zagramy teraz konikiem, tak? Ma to sens, dostajemy pewnie wieżę na E. I nie zagramy już tak naprawdę nigdy tego konia tutaj. To jest okropna pozycja. Więc trzeba zagrać takie bicie. Przeciwnik wchodzi królową. Okej, przeciwnik wchodzi królową. Jak najbardziej ma to sens. Rozwijamy konika. Z jaką opcją? Po co zagraliśmy tego konika tutaj? Kto mi odpowie? Oczywiście, konik wchodzi tu. Więc jeśli zagra jakieś A4, coś, jakieś takie dziwne coś, czekam na Stockfisha, żeby mi powiedział, że to jest rzeczywiście dobry ruch. No powiedział, że to nie jest najlepsza linia, ale no po to wymieniliśmy, żeby od razu wchodzić tym konikiem. Z taką opcją, że ten goniec jest bardzo fajny do wymiany. Tak? Po prostu wymieniamy, możemy na przykład zagrać G, możemy w końcu postawić wieżę na otwartej linii, przestawić gońca. Jest ok, nie? Więc jak najbardziej jest ok. Więc ten konik właśnie tutaj po to idzie, żeby wymieniać. Przeciwniczka oczywiście to zauważyła i oczywiście cofa gońca, ale w taki trochę dziwny sposób.
W taki trochę dziwny sposób, bo cofnęła go na E2. No być może po prostu, jeśli teraz zagram koniem, no to królowa i tak pójdzie tutaj, a goniec broni pola. I w dodatku goniec broni tego pola, tak? Więc no w sumie ten goniec tutaj nie jest jakąś najgłupszą figurą na świecie. Jednak no, on patrzy tu, ale stojąc tu, patrzyłby tu, więc wydaje się, że pole C2 jest lepsze dla tego gońca. Zobaczmy, co program na to powie. Program w liniach w ogóle nie bierze pod uwagę gońca tutaj. Goniec C2 to główna linia, ewentualnie wieża E1. No to bardzo ciekawe to jest. Zatem poszedł goniec, oczywiście my... Właśnie, no właśnie. Konik stąd tu, żeby zagrać tu. Ale jeśli teraz zagram tym konikiem, ona po prostu pójdzie, tak jak zagrała to później w partii. Na przykład królową tutaj, jakikolwiek ruch i dostanę F4 pewnie, nie? Można zagrać F4? Trzeba zagrać F4. No i ten konik tutaj już długo sobie nie pożyje. No, jeśli coś takiego, no to tutaj, tutaj, można zagrać tutaj. Można zagrać tutaj, ok. Więc no, białe mają gigantyczną inicjatywę i grając z kimś tak dobrym jak pani Alina, nie. Zdecydowanie nie. Więc no, widząc taką potencjalną sytuację, no nie zagrałem tym konikiem. Postanowiłem po prostu rozwinąć swoje figury. Tym bardziej, że jeśli królowa idzie tutaj, to goniec wchodzi, no i będą mnie atakować G7. Więc po prostu postanowiłem rozwinąć swoją wieżę. No właśnie. Dlatego. Jeśli goniec pójdzie tutaj, to tak naprawdę nic się nie dzieje teraz. Goniec, mój goniec, pięknie pilnuje pola. Wieża stoi na pół otwartej kolumnie, właśnie na otwartej kolumnie i atakuje gońca. Co za tym idzie, konik nie może nigdzie odejść. Jeśli odejdzie, po prostu zginie figura. Co zrobić z gońcem, tym czarnopolowym? Nie wiem, może postawić tutaj, a może postawić tutaj. Może tu, może tu, może nawet tutaj. Bardzo kreatywny plan. Pionek na B3, goniec idzie na B2. Na dużą przekątną. Jak najbardziej ok.
Skoro tutaj, no ja nie zagrałem jakiegoś najwybitniejszego ruchu, teraz muszę przyznać. Oczywiście plan jakiś B5. Niestety Stockfish to jak najbardziej wyśmiewa. Więc goniec tutaj. No i teraz najlepszy ruch. Najlepszy ruch, moi drodzy, w tej sytuacji to oczywiście B5 jest jak najbardziej ok, jeśli ktoś tak powiedział, super, ale królowa A5. Taki typowo drakonowy ruch, królewsko-indyjski też jak najbardziej typowy ruch. Ogółem typowy ruch czarnych w takich sytuacjach, tak? Czemu? Czemu tutaj zagrałem? Żeby wspierać marsz piona B. Więc oczywiście przeciwnik mi to blokuje, gra A, tylko że grając tego piona osłabia pewne pole, które oczywiście tutaj, więc sobie pcham i będę atakował piona. Zobaczcie, centrum jest moje. Oczywiście przeciwnik broni słabość. Cóż ja teraz zagrałem? Zagrałem koniem do centrum. I ten koń do centrum nie był jakiś wybitny, muszę przyznać. Ale no liczyłem na przykład na pobicie tutaj pionka. Więc jeśli zagra na przykład no, cokolwiek królem tutaj, no to można sobie zabrać. I jest ok. Moja konsternacja była niewyobrażalna, kiedy zobaczyłem, że po prostu bez namysłu goniec C2. No i teraz okazuje się, że nie mogę wziąć sobie tego piona. Dlaczegoż to nie mogę wziąć sobie tego piona? Ponieważ leci tutaj konik. Jeśli zagram to, goniec pobije. Oczywiście spoko, ja sobie niby pobiję, nie? Ale teraz pionek pobije. Policzmy figury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Ojej, czarny stracił figurę, nie? Niby pasek nie pokazywał jakiejś tragedii, ale no widziałem, że jeśli wezmę piona, stracę figurę. Więc z tego powodu też nie wziąłem piona. Po prostu postanowiłem zagrać najlepszy ruch pozycji G6. Dlaczego? Dlatego, że teraz konik, jeśli pójdzie konikiem, to tutaj konik będzie atakowany, tak? Przez jego gońca. Więc to nadal nie działa. Ale jeśli w tej pozycji byłby mój ruch, o teraz, mógłbym zagrać skokiem tu.
I dopiero wtedy zabrać sobie pionka. I wszystko już by ładnie działało. Więc z tego powodu tak właśnie postanowiłem zagrać. Przeciwniczka zagrywa niesamowity ruch. I no taki niemiły zarazem. A5. Idea jest ekstremalnie prosta, mianowicie jeśli sobie zagram powiedzmy gońcem tutaj, pasek robi się biały, gdyż wieża wskakuje tutaj. No i niestety moja królowa zginie. Wieża, wieża, ale jeśli konik, no to szczęśliwie przeżywam, ponieważ biję sobie pionka. No i jest w miarę okej. Więc po tym ruchu mam złapaną królową, więc no wiadomo, to bicie tutaj totalnie nie działa, chociażby z tego powodu, tak będziemy coś takiego sobie grali. Teoretycznie chyba też można by zagrać po prostu wieżą. Można by zagrać tą wieżą? A, że po prostu <laughs> ojejku. No dobra, tylko że no tracę materiał. Ale jest w miarę równo. Ciekawe. Okej, zatem teraz przechodzimy do mojego planu. Ganiamy mu królową, w sensie przeciwnikowi. Królowa ląduje na tym jakże pasywnym polu. Jedyny ruch, który ratuje królową, tak? Oczywiście B5. B5 po wybiciu. Teraz powinien pójść skoczek F4. Nie zagrałem, po prostu zagrałem B5 z myślą, że jeśli pobije, no to pobije pionkiem, więc tak też zrobiłem. Teraz idzie skoczek, teraz idzie pionek. Zasłoniłem się, no i już zbliżamy się do końca partii. Moi drodzy, wieża tu. Wieża tutaj z prostą ideą zagrania na przykład wieżą tu. Na przykład. I ginie mi skoczek. Ale biały ma tak naprawdę gorszą pozycję, troszeczkę gorszą. Może zagrać skoczek tutaj. I jeśli będzie pobicie figury, wtedy wchodzi z widełkami i mamy bardzo fajny atak, bardzo fajny materiał. Ogółem jest spoko. Oczywiście teraz nie możemy zagrać królowej z matem, z tego powodu, że on nam zabija. I w ogóle nie ma mata nawet. Ha. Takie dziwne przestawienie ruchów. Z tego powodu, że tutaj jest pionek, który biegnie, więc wieży zabić nie można. Groźby mata nie ma. Co jeśli wezmę sobie tak, to po prostu on wchodzi sobie do centrum. Nic się tutaj strasznego nie dzieje. Nie? O, skoczek E4, cudowny ruch.
Więc no, z tego powodu też po prostu możemy sobie zabić tak jakoś. I mamy bardzo fajną pozycję, nawet wygraną. Niestety nie widziałem tego, przestraszyłem się wieża tutaj, więc zagrałem F5. F5, żeby przeciwniczka nie wpadała mi tą wieżą tutaj. Najlepszy ruch dla białego w tej sytuacji to król na F1, ewentualnie król na H1, ewentualnie królowa tutaj. Co zagrywa przeciwniczka? Moja królowa. Jest złapana prawie że. Jest jedynym obrońcą skoka, dlatego też pozbywa się obrońcy mojej figury. Królowa musi odejść, bo inaczej zginie. Więc odchodzę tutaj i tracę skoczka. Szczęśliwie nie, gdyż mam tutaj genialny ruch. Skoczek bije H3 z szachem. Jeśli pójdzie tutaj, co faktycznie zostało no dobrze, no jeśli pobije tutaj, no to mamy ten sam wariant, tak co mieliśmy wcześniej. Szach w ten sposób. Jeśli odejdzie tak jak w partii, król na F, idzie kolejny skoczek na F3. Jeśli pobije mi skoczka, to dostanie mata w jednym. Jeśli pobije mi tego pionka, a nie, tego pionka jeśli mi pobije, to po prostu gramy sobie coś takiego z opcją tutaj i teraz. Teraz to nagle zaczyna działać, zobaczcie. Pyk, pyk, pyk. Teraz nagle mamy fajną pozycję, bo jeśli pójdzie tutaj, to dostaje mata, więc musi pójść na linię. Możemy zagrać coś takiego. Ale no ta pozycja jest no straszna, prawda? Mamy tego króla w centrum, wszystkie figury są totalnie stłoczone. No przepięknie to wygląda. I mamy w miarę równy materiał, tak? Jest raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra, tylko że te figury w większości nie grają. Ten konik, ta wieża. Nie? Więc naprawdę bardzo fajny wariant, ale szczęśliwie pobiła mi tego konika. Ten konik zostaje zbity, po czym królowa z matem. Przeciwniczka zagrała królową na D, broniąc się przed matem. Skoczek oczywiście na spokojnie na F4. No i zobaczcie, to wszystko jest ładnie bronione. Wieża jest odcięta, królowa wchodzi na H1. I tak naprawdę nie ma przed tym obrony. Tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o tę partię. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jak najbardziej no, świetny wynik. Szkoda, że symultana, a nie o punkty, ale może jeszcze kiedyś coś takiego będzie mieć miejsce w walce o punkty. Zatem dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Pozdrawiam.